Hej, witam Was serdecznie na My City of Beauty. Dzisiaj postanowiłam chwilkę na tym filmie się pokazać dla tych, co pytają się, co się ze mną dzieje, czy ja jeszcze żyję. Tak, żyję, mam się całkiem dobrze. Wybaczcie, że tak bez słowa trochę z tego YouTube'a, no można powiedzieć, trochę zniknęłam, jest więcej dużo mojej siostry. No ale ci, co nas podglądają na Instagramie i Facebooku, to wiedzą, że wszystko jest ok. Jestem w trakcie robienia kilku projektów i to chyba najwięcej, dlaczego tak nie nagrywam. Próbuję fantastyczne, mm, przy, fantastyczne przepisy naturalne, więc mam nadzieję, że już niedługo e, będę mogła je Wam pokazać i z nimi z Wami podzielić. Ale dzisiaj Was zapraszam serdecznie na zupełnie co innego, na projekt e, bardziej manualny. Jeżeli macie ochotę po prostu zrobić organizatory takie indywidualne, spersonalizowane totalnie do Waszych potrzeb, to właśnie przychodzę do Was z takim filmikiem. Mam w końcu moją wymarzoną toaletkę, o której marzyłam odkąd byłam nastolatką. Chciałam ją e, zrobić e, do końca, nawet w środku, tak, tak jak już sobie wcześniej dużo wymarzyłam. Jeżeli film się Wam spodoba, pamiętajcie zostawić kciuka w górę. No i dajcie znać, właśnie się zastanawiam, czy też byście chcieli, żebym taki zrobiła tour jakby po tej całej toaletce, żebym Wam pokazała, co używam i co w ogóle mam. Szczerze mówiąc, na początku zastanawiam się nad tymi plastikowymi, akrylowymi sorka i po prostu stwierdziłam, że nie ma co, wolę po prostu i mogę bardziej wykorzystać te szuflady, jeżeli zrobię wszystko co do milimetra. Co będziecie potrzebować do wykonania? Tutaj mam takie płyty kartonowe z musem. Ja za nie zapłaciłam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście wszystko będzie w euro. A z tego względu czarne, bo nie chcę ich okleić materiałem i miałam problem ze znalezieniem materiału. To są one na dzielnicy osiemnastej, a teraz w związku z tymi różnymi terrorystycznymi sytuacjami po prostu nie jeżdżę w żadne takie niebezpieczne okolice, a tam są <laughs> właśnie podobno najpiękniejsze materiały w okolicy Aubervilliers, czy tam właśnie na północy Paryża. A tutaj byłam w okolicy, są, no, no nie, nie, nie w moim stylu, nie, nic mi się nie podobało. A jeszcze ciekawostka, jeżeli chcecie białe, no to one są tańsze, cztery za dziesięć euro. Kupiłam je w sklepie Kultura. Bardzo fajna, taka profesjonalna podkładka, już ją miałam kupić dawno temu, tutaj firmy Airplug, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Około trzynaście euro kosztowała, ale jeżeli nie macie, nie chcecie kupować i ma, robicie tylko jeden projekt, no to możecie spróbować e, wyciąć na kartonie, czy jakiejś takiej właśnie płycie, e, takiej, jeżeli macie jakąś starą deskę, czy coś w tym stylu, po prostu, żeby nie poniszczyć mebli. Linijka metalowa, miarka, nożyczki. Washi tape ja kupiłam też znowu w sklepie Kultura. Najpierw kupiłam, tą kupiłam, chociaż ta mi wpadła w oko.
Ale stwierdziłam, że a różowe, może za dużo będzie właśnie tych elementów różowych. Przez całą noc myślałam o tym, że kupiłam tą, może to było tak, znaczy myślałam, że będzie prościej, że złoto, czarne i te białe kropki będzie bardziej elegancko, ale jakoś ta mi utkwiła w pamięci i następnego dnia specjalnie pojechałam po jedną taśmę, bo doszłam do wniosku, skoro ta mi się bardziej podobała, no to, no to warto mieć to, co bardziej mi się podoba, tym bardziej, że no wiadomo, że e, robię to na dłuższy okres czasu. Ołówek, dodatkowo e, długopis, kartka papieru lub też jakiś taki notatnik do stworzenia planu. Specjalny mały nożyk precyzyjny do wycinania, trzy i pół euro kosztował. Zaczynam od pobrania wszystkich miar, czyli głębokości, długości, szerokości. Wszystkie kosmetyki zgromadziłam w jednym miejscu. Zobaczycie zdjęcia, jak to wyglądało. Po prostu było to bardzo spontaniczne, bo na początku myślałam, że to będzie tylko jedna szuflada, a później zaczęłam gromadzić z różnych kosmetyczek, torebek i innych miejsc wszystkie swoje kosmetyki i nagle po prostu zaczęłam to wyrzucać na łóżko. Było tego sporo. I e, warto to zrobić, bo ja na początku myślałam, że zajmie mi to jedną szufladę. Po rozpisaniu i też odrzuceniu kilku tam kosmetyków niewymiarowych, czy których po prostu średnio lubiłam i tak zawsze nie wiedziałam, jak się pożegnać. Akurat przyjeżdża mama w następnym tygodniu, więc je dostanie. I e, dzięki temu właśnie dowiedziałam się, że moje kosmetyki zajmą jedną szufladę i prawie dwie. Uwzględniona jest bardzo istotna e, grubość pianki, bo to jest aż pięć milimetrów, to jest jednak e, duża może być okazać się różnica. A wszystko mam co do milimetra, więc mam nadzieję, że się wyrobię. Bo jeśli nie, to mogę jakiegoś kosmetyku nie zmieścić, bo też niektóre są co do milimetra dwóch wymierzone, dlatego też nie chcę, żeby za bardzo te rzeczy się też poruszały w tej szufladzie, a dlatego są takie dosyć ścisłe te przegródki.
Powkładałam już wszystkie przegródki. Stwierdziłam, że niektóre przegródki podcinam krócej, bo fajnie to wygląda i łatwiejszy jest dostęp do niektórych rzeczy. Jeżeli coś, na przykład tutaj będą szminki, czerwone i różowe odcienie, poddzielam i zmieniłam na czarny, żeby tak po prostu grupa była zaznaczona. Tak samo tutaj będę miała do brwi rzeczy wszystkie razem. Tak jak patrzyłam, jak ruszałam szufladą, w zasadzie ja bym mogła to tak zostawić. Ale jeżeli przestawiam kosmetyki, niektóre rzeczy trochę się ruszają, szczerze powiedziawszy. Te są bardzo sztywne, dobrze podcięte, te główne, które trzymają cały ten szkielet, więc stwierdziłam, że podkleję to wszystko. Wyjmę teraz kosmetyki, bo tylko chciałam sprawdzić, czy na pewno wszystko się zmieści dobrze. Wymierzyłam takie najdziwniejsze opakowania, najdziwniejsze, można powiedzieć, a, nietypowe rozmiary. To ja już po całej nocy. Zobaczcie, przepięknie to wyszło, po prostu jestem zachwycona, nawet nie spodziewałam się tego efektu. Miałam problemy z klejem i kleiłam w sumie dwoma klejami, chciałam wam pokazać. To jest pierwszy klej, który no w końcu nim kleiłam. Żałuję, że nie miałam kropelki, bo chyba byłoby to najlepsze wyjście. Jeszcze szybko wam pokażę, jeszcze próbowałam kleić takim klejem a, do klejenia tam różnych rzeczy w domu, takim niby profesjonalnym. Ale tutaj się on średnio sprawdzał i trochę brudził na biało. Według mnie przepięknie to wygląda, naprawdę. Jeszcze te taśmy po prostu, ta czarna też jest super. Bardzo delikatnie wyszła, tak jak właśnie mi zależało. I teraz chciałam wam pokazać super właśnie, to jednak bardzo dobrze, że to skleiłam, bo wcześniej troszeczkę, to jak wam mówiłam, się ruszały te przegródki, w szczególności te malutkie. I jak wkładałam na przykład jakieś tam cienie czy coś, no to, to się poruszało. Byłam średnio zadowolona. <clears throat> Jakaś rybka mi zapała. No i teraz zobaczcie, jak to super siedzi. Po prostu wkładam gdziekolwiek jakiś tam kosmetyk. Dobra, coś takiego cieńszego. Oczywiście, że to, to trzyma super, więc nie będzie mi się tutaj poruszać, nic nie będzie upadać, nawet jak mniej będzie kosmetyków w przyszłości, chociaż nie sądzę, żeby było tak mało. Nie sądziłam, że aż tak będę zadowolona, po prostu bajka, jestem bardzo zmotywowana, żeby zrobić kolejne szuflady.